Witam Państwa po raz kolejny. Dziś jest pytanie takie nie ze studiów, ale z niczego, czyli ze łba. Jak żyć godnie i jak godnie życie kończyć? To jest pytanie właściwie jakby na przekór wszystkim mądrościom świata, które radzą, jak ukształtować umysł dziecka, żeby potem się rozwijało w górę. Ale jak żyć godnie? I spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy mamy warunki po temu, by nasze życie godnie kończyć. Bez względu na to, jakie ono było. Mój, nie tylko mój, ale może i czołowy psycholog dwudziestego wieku, Carl Gustav Jung, Ng na końcu, powiedział: najbardziej przerażającą rzeczą jest całkowita akceptacja siebie. To jest mądra podpowiedź, która mówi, że nigdy nie należy zaufać do końca sobie takiemu, jakim w danej chwili się jest. To znaczy pójść za wyobraźnią, pomyśleć, w jakim kierunku jeszcze dałoby się tę sytuację swoją zmienić, bo zmienić się na pewno da.
Mówiliśmy tu o różnych y, mędrcach. Winston Churchill był takim wielkim, przez Brytyjczyków przede wszystkim uznanym człowiekiem, ale nie tylko. Dostał Nagrodę Nobla za te swoje historyczne książki. I myślałem sobie, że to byłby człowiek, którego warto wziąć za wzór. Ale on z jednej strony mówił, że jeszcze nigdy tak wielu ludzi nie zawdzięczało tak wiele tak nielicznym. Nie wymienił z nazwiska Polaków, ale to o nich przecież chodziło. O bitwie o Anglię. I tenże Churchill nie dopuścił, by ci Polacy bohaterscy, świetnie walczący za Brytanię, ale w domyśle i za Polskę, wzięli udział w paradzie zwycięstwa w Londynie. To on, trudno do dziś powiedzieć w jakim stopniu, dopuścił do katastrofy gibraltarskiej. To on zgodził się na stuprocentowe podporządkowanie Polaków władzy Stalina. Co prawda planował front przez Bałkany od południa, ale sprzeciwił się temu po pierwsze Stalin, więc i po drudze, po drugie Roosevelt, prezydent Ameryki. Rus, Rus. A Welt po, po niemiecku znaczy świat. Coś w tej zbieżności nazwiska jest związane z sympatią Roosevelta dla Stalina. I Churchill temu jak najbardziej, jak naj, nie wiem czy najchętniej, ale się podporządkował tej woli zniewolenia Polaków. Jesteśmy przed wyborami Polacy w tej chwili.
Każdy na swój sposób planuje, jakby to dobrze zagłosować. A co mam powiedzieć ja, kiedy już nie mam sił, żeby pójść i wrzucić tę kartkę? Co mam powiedzieć ja, który widzę, jak z jednej i z drugiej strony liczy się tylko głównie wygrana partii starszaków, może nie takich jak ja, ale średnio starszych. I co mam pomyśleć ja, kiedy tak mało kto troszczy się o zwycięstwo młodziaków, może nie tak bardzo jak u Gombrowicza, ale powiedzmy tych trzydziesto-czterdziestoletnich, bardzo aktywnych Polaków, którzy chcieliby dużo w tej Polsce zmienić, bo jakoś o zmianie przez innych niewiele słychać. A co chciałbym zmienić ja? Proszę Państwa, osiemdziesiąt osiem lat. Co mam ze sobą zrobić? Skończyć godnie to życie. Jak skończyć? Nikt mi w tym nie chce pomóc, a już najmniej państwo polskie w sensie instytucji, które by pomogły człowiekowi godnie umrzeć. I się pytam, czy po Albanii, Niderlandach, Hiszpanii, Niemcach w ogóle, Niemczech, Polska nie zasługuje na to, żeby stworzyć mi takie warunki? Żyłem. Śmiem twierdzić, troszcząc się nie tylko o dobro swoje, ale i dobro innych. Zrobiłem wszystko, co tylko mogłem, żeby zostawić po tym swoim usiłowaniu i działaniu nieraz bardzo udanym ślad w postaci książek i siedemdziesięciu kilku blogów.
Ale czy ktoś zechce doprowadzić mnie spokojnie do tego momentu, kiedy mnie już nie będzie? Przecież to jest naturalne. To jest przewidywalne. Dlaczego w Polsce nikt nie zadbał o instytucję dobrowolnej eutanazji? Wtedy, kiedy już nie mogę pisać książek ani nagrywać blogów z cholernie bolącym kolanem, jak w tej chwili Państwo zapewniam, ale się staram dać z siebie wszystko, bo kocham ten kraj, kocham ogólnie ludzi i kocham przede wszystkim tych, którzy nie akceptują siebie w takiej postaci, w jakiej w tej chwili są, bo jeszcze mogą być lepsi. Brawo, Carl Gustav Jung. Proszę, żeby jego naśladowców było w Polsce więcej. Proszę, żebyście Państwo przygotowali sobie warunki do godnego odejścia, bo ich jeszcze nie ma. Co ja mogę dodać? Ach, no chyba tylko tyle, że przez wiele chwil swojego życia byłem lunatykiem. Niech zagra sonata Beethovena, lunatyczna. Pozdrawiam Państwa serdecznie.